Dobra, nagrywaliśmy z Krzyśkiem Kononowiczem film o tym, że na pętli autobusu 8 i 12 na Starosielcach na ulicy Szkolnej przy jego domu. Proszę, to jest ta pętla, ten przystanek. Aj kurczę, coś nie widać tego napisu. Ale generalnie chodzi o to, że... No dobra. Proszę. To jest ta pętla Starosielce, przystanek 451. Kierowcy palili papierosy i było mnóstwo niedopałków. I proszę, on mówił, że zadzwonił na Straż Miejską, że ktoś tam niby dostał mandaty i posprzątali, ale naprawdę, zobaczcie, posprzątali. Tutaj było mnóstwo kiepów, petów, niedopałków. Jest kilka, ale nie tyle co poprzednio. Ale najlepsze, tu jest ta szkoła Kung Fu Fu Fu, która chyba Krzyśkowi zalazła kiedyś za skórę, więc teraz on się na nich odegrał. I proszę, tutaj pod tym płotem, jak zobaczycie na filmie, w opisie linku, były przez rok, on mówił, może i faktycznie takie stosy różne gruzu, jakieś wory ze śmieciami i tak dalej. No i on mówi, że przyjechała Straż Miejska i dała mandat, ale to jest uprzątnięte. Tego nie ma. To było pewnie na terenie w ogóle miasta, bo u nich na podwórku dalej jest bałagan. Tak ogólnie. Nie, może coś tam sobie poprzynosili, też nie powykaszana ta trawa jest, no. No i co? Ja jestem pod wrażeniem. Krzysiek Kononowicz. Mówiliście, że konfident i tak dalej. Ja po tym filmie coś się ruszyło. Nie wiem, czy to on zadzwonił, czy to ktoś ten film obejrzał. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, jak to do końca było, ale fakt, że się zmieniło. I to chyba na lepsze w takim razie. To na razie.